Forté w trasie, dzisiaj jesteśmy w Sosnowcu.
Cześć,
Powiedzcie mi, o co chodzi z tymi paszportami, bo Kamerun, czyli nasz kamerzysta, pytał, czy wziąłem paszport, bo jedziemy za granicę. Co jest z tym Sosnowcem i za granicą? Ale żeby było śmieszniej, to zobaczcie, że dostałem paszport. Jak możecie, to podzielcie się w komentarzu informacją, o co chodzi z tym paszportem z Sosnowca. A teraz do rzeczy. Słuchajcie, jesteśmy u Bartka Korby. Korba Autoserwis, bardzo dobry serwis samochodów osobowych i dostawczych w Sosnowcu. Przygotował dla nas sztos samochody, zobaczycie zaraz. Właśnie podchodzimy do jednego, bo już jest przygotowany. Silnik żeśmy rozgrzali, bo będziemy tam robić naprawdę dużą obsługę pozakupową. Auto świeżo kupione, trzeba je przejrzeć, wymienić olej, zadbać, ma tam jakieś mankamenty, ale o tym wszystkim nam zaraz powie Bartosz, który już na nas czeka. Ale patrzcie, co to za samochód!
Witam wszystkich.
Cześć Bartek, co my tu mamy?
Siemanko.
Co nam przygotowałeś? Że Porsche to widać, a dalej?
Jest to Carrera S, przywieziona, znajomy sobie ją przywiózł z Japonii, więc taki rodzynek 3.8 i co najważniejsze jest w manualu. Mało spotykana taka wersja, dokładnie tak.
Czyli nietypowa wersja. No, sztos.
Mój znajomy Kamil ją przywiózł na obsługę taką filtrowo-olejową, obsługę tarci i klocków, taką powiedzmy profilaktykę.
No, przyda się, bo auto jest z którego roku?
2008 z tego co.
No, także już parę lat ma, ale wygląda naprawdę majstersztyk, nie? Jaki ma przebieg?
No, wiesz co, nawet nie wiem.
Pamiętasz? Zaraz wam powiemy.
Zaraz sprawdzimy.
Zrobimy tak, zrobimy płukankę, pojeździmy. Jeszcze na Porsche chyba nie jeździliśmy na kanale, nie?
No, nie widziałem.
No to pojeździmy sobie na płukance w silniku Porsche, dodamy dodatek do oleju, do paliwa, zrobimy obsługę klimy i oczyścimy mu wnętrze. A powiedz mi, po co ten power steering tu?
Klient mi zgłosił, że jest problem ze wspomaganiem. Gdzieś delikatnie się zaczyna przycinać ta pompa od wspomagania. No i wlejemy, sprawdzimy, czy po prostu pomoże mu to, nie? Moim zdaniem pomoże, bo już do swoich samochodów wlałem i do klientów, więc no, spróbujemy.
No to
No, pompa, jak wiadomo, do Porszaka trochę kosztuje.
trochę kosztuje. Ale cicha jest, wyje, czy zaczyna już hałasować?
Może się... Nie, zaczyna już jęczeć, nie?
Okej. Nie, no to pewnie zrobimy.
Zaczyna jęczeć.
Odciągniemy trochę płynu, zobaczymy w ogóle, w jakim jest stanie.
Tak. Mhm. Tak.
W sensie prędkościami. No weź mu trochę na obroty w go wkręć. A, rwie się do życia. Maseczka. Maseczka. <laughs> Dziwnie to brzmi.
Tak.
A słuchaj, pokaż bagażnik jeszcze, zanim przejdziemy do silnika.
Do bagażnika, tak?
No, to... Bo tutaj jak się...
Klient nam dostarczył części od razu do obsługi. Gdzieś tam ma zniżki, więc mamy już przygotowane wszystko.
No, ale za dużo to tu nie wejdzie. Jak się człowiek pakuje na wakacje, to trzeba być oszczędnym, nie?
Albo tak jak Kamil Budda, założyć bagażnik dachowy.
Albo tak. <laughs> Nie, lepiej oszczędnie tutaj, wiesz, wszystko zmieścić. No dobra, bagażnika nie ma za dużo.
Ale ma z tyłu fotele w razie czego, nie? Dwa.
Tak.
Także teoretycznie czteroosobowy, ale tylko teoretycznie chyba.
Jeszcze coś można. Myślę, że coś tam do tyłu byśmy jeszcze zmieścili.
No, dobra, potem wam pokażemy. Odciągasz płyn?
Tak. Odciągniemy płyn, bo jest maksymalny stan. A musimy dolać dodatek.
To co, mamy wysysarkę?
Tak, jest wszystko.
Jednak narzędzia się przydadzą, co? W warsztacie.
Powiem ci, ta wysysarka to jest błogosławienie. Ile razy, jak nam się filtr powietrza, mówię, filtr paliwa zapowietrzy, to bez takiej wysysarki nie ma szans, nie?
No. Okej.
Na przykład w HDI-ku dwulitrowym to jest już nieraz tak naprawdę.
No, tam to powszechne. Zobaczymy, czy się uda. Ciągnie?
Tak, zobaczcie, że dwie setki odciągniemy.
No i elegancko.
Płyn też się zagrzał, więc momentalnie myślę, że kilka stówek zaoszczędzi klient.
No, jak nie więcej. Tu pompa na pewno tania nie jest i z tego co widzę, to bez zdjęcia, przynajmniej opuszczenia silnika nie wyciągniesz chyba i co?
Wiesz co, wymieniałem już pompę, jak jeszcze nie znałem produktów Forté, to było chyba ze 4 lata temu klientowi.
No.
Da się wymienić pompę bez demontażu silnika, ale koło chyba 4000 zł pompa do niego.
Da się? No. No, to nawet trochę więcej niż kilka stówek.
No.
Dobra, no zobaczymy na koniec, bo przejedziemy się teraz na tej płukance.
Mhm.
Zobaczymy, czy już będzie lepiej to wspomaganie chodziło, czy to jeszcze za krótki czas. Ale myślę, że jeszcze jakieś pierwsze efekty mogą być, no.
Wiesz co, około 100 km myślę, że już będzie ok.
No to co, pakujemy się i jedziemy, nie?
Tak jest, no.
No to w drogę. Przyjechaliśmy z przejażdżki, zrobiliśmy 50 km. Bartek przygotowuje, żeby podnieść go do góry. Jeździliśmy w tym Porsche 3.8 na płukance. Pokażemy Wam, jak to wygląda od środka. Jak spuścimy olej, zalejemy nowy, dodamy dodatek i mamy auto gotowe do oddania klientowi.
Pamiętaj jeszcze, że zawieszenie mamy zrobić.
Jeszcze zawieszenie musi Bartek zrobić i hamulce chyba, tak? Jak dobrze pamiętam. No to jeszcze trochę będzie miał do pracy. No ale to już bliżej niż dalej. Wróciliśmy z jazdy na płukance. Wymienimy olej. O, pięknie idzie. Na koreczku opiłków nie ma.
No to już nie ma magnesu na tego.
Ciekawe, ile oleju wchodzi. Trochę wchodzi, nie? Silnik 3.8.
No myślę, że około 6 litrów wejdzie, nie? Muszę zobaczyć w katalogu.
Ile ten zbiorniczek ma? Tu dyszkę?
A, to ma 10 litrów, no.
No, zaraz się okaże, że 10 litrów wejdzie, zobacz.
No raczej nie.
<laughs> 8.
Ale widać, że ładny, czysty, nie?
No, tak, już się kończy, więc. No, 6, 7, 7.
No, 7 litrów będzie, no.
No.
Zobaczymy, jak w katalogu pokazuje, ale...
No, zostawimy sobie, żeby ściekał.
Bartek, a gdzie w tym aucie znajduje się chłodnica? Bo tu mamy wentylator, który co, odciąga powietrze ciepłe z komory silnika. No ale tu chłodnicy nie ma. Czyżby była z przodu, czy tutaj też nie widzę?
Wiesz co? Ona się znajduje.
No bo to nie jest wentylator chłodnicy, prawda? To tylko wyciąga to ciepłe powietrze ze środka.
Nie, nie. Z komory silnika, tak.
Aczkolwiek jak się stoi tu przy kole, to dobrze daje tym gorącem.
Czuć, no.
Zaraz poszukamy. Może z przodu jest, co? Otwarte?
Zobacz. Tu masz intercooler.
O, tu mamy intercooler, to pewnie chłodnica będzie, co?
Jeden, drugi.
Tu jest drugi.
Jeden, drugi.
Dobra. A, za bardzo zabudowane, nic nie zobaczymy. Tu jest bieda, tu też nie będzie widać. Nie, tu mamy tylko przestrzeń bagażową. Chłodnica poszukiwana.
No, chłodnica jest z przodu. Przy intercoolerach jest, nie? Chłodzona i przewody są puszczone przez cały samochód.
Okej.
Też pęd powietrza musi chłodzić tą tak naprawdę, nie? Bo to jest niemożliwością, żeby całe ciepło z silnika szło na chłodnicę też, nie?
No
Więc dlatego jest przeniesiona do przodu.
i dlatego tutaj jest ten wentylator dodatkowy.
O, też wyciąga to ciepło z silnika.
O, zobaczcie, po japońsku, czyli wersja japońska. Mamy tutaj 34 tysiące przebiegu, ale data chyba nie ma.
Mamy 50 tysięcy w 2022 roku.
Drugim, no.
Mamy w
W dziesiątym 25 tysięcy.
10 25.
Tutaj widać coś? 19 w... Kurczę. 20? Nie. 21 chyba. Ale nie, no niemożliwe.
Nie no, 12, drugi miesiąc, 20, nie no. Przestępny? Luty?
No chyba, że tak. Chyba, że w 2012.
Trzeba by sprawdzić, czy był luty przestępny, nie?
Tak. I wtedy miałby 19. Ale może tak było, bo to się zgadza, nie? Wtedy.
No powiem ci, że...
Tak, płyn chłodniczy zmienili w 21. Ale widać, że w jednym serwisie, nie?
Tak, typowo, no.
Że wszystkie te same, no oprócz, chyba że serwis wtedy zmienił, ale to wszystkie karteczki.
No na pewno jakąś historię pojazdu też mam, bo to...
Bez historii na pewno by nie kupił tego samochodu.
No. Fajne, zadbane auto.
Ale widziałeś, czyściutki silnik pod spodem czy na górze.
Tak, bardzo zadbane auto. No. Jednak te auta japońskie mają to coś w sobie, że tam Japończycy naprawdę dbają i trzymają wartość tych pojazdów, nie?
Ale powiem ci, miałem Corvette C6, C6 to było.
Z Japonii?
No i niestety nie wyglądała tak pięknie jak tutaj.
Nie, nie było aż tak. No widzisz, może też kwestia tego, że każde auto przed zakupem trzeba sprawdzić i tyle.
No, a teraz coraz więcej będzie tych aut z Dubaju na przykład, nie?
No, niestety.
<laughs> Co idzie się na minę władować.
Już o paru historiach niestety słyszałem. No. Dobra, olej nam zleciał. Wymieniamy filtr. Zalewamy nowy.
Oczywiście nowa podkładeczka. Olej nam ściek.
Bartuś, jak ty robisz? Najpierw dodatki czy najpierw olej?
Nie, zawsze najpierw dodatek, później wlewamy olej.
A czemu tak?
Czemu? Żeby rozprowadzić ten dodatek po całym silniku tak naprawdę, nie?
I nie, myślę, że łatwiej jest nie przekroczyć maksymalnego stanu potem, nie?
To też, oczywiście, że tak, bo zawsze możemy przelać i później co zrobimy z tym, nie? A tak to.
A słuchaj, jeszcze jedno pytanie, bo wielu widzów pyta. Jak mamy pełny stan na miarce poziomu oleju, powiedzmy, dodajesz płukankę czy spuszczasz olej najpierw?
Wiesz co, jak mamy maksymalnie, jak wlewamy jedną płukankę, to nie spuszczamy oleju, ale jak wlewamy już dwie, no to niestety trzeba odciągnąć, nie?
Mhm. Mhm. To trochę opuszczasz.
Tak, te pół litra, a widziałeś, fajny mamy sprzęt do wyciągania oleju, więc na te 100 km na pewno nic się nie stanie, jak ten stan oleju będzie troszkę wyższy, nie?
Mhm. No działa, działa, szybko to się... Nie no, odmą nie zaciągnie, bo to za mała ilość.
Nie, jakby był litr, czy tam półtora litra, to tak, już jakieś tam obawy mamy, nie? A tak to bez problemu wlewamy.
Czyli generalnie dbacie o auto klientów, którzy wam...
Staramy się.
Zresztą powierzają wam nietanie samochody.
<laughs> Jest ubezpieczenie na warsztacie, więc nawet jakby coś się stało, jeszcze nie korzystałem na szczęście, więc nie miałem okazji.
No ale lepiej z niego nie korzystać, jasne. Dobra, wlewaj. Fabryczne zabezpieczenie. Pamiętajcie, że na górze jest ten nożyk do odcinania. To bardzo ułatwia pracę, nie?
Tak.
Nie musisz też lejka używać, bo wszystko fajnie tu nam spasuje. No może pokaż, jak da radę, że wlewamy, żeby nie było wątpliwości. Trochę się podgięło chyba sreberko, ale wszystko i tak wleci.
Dolewamy oleju i zostało nam chyba już tylko zrobienie klimatyzacji. Pompa ciszej pracuje, nie? Po tych 50 km, co zrobiliśmy, ja nie słyszę tej pompy.
Tak.
A powiedz mi, jak jechałeś, jak ta kierownica? Troszkę lżej się kręci?
Wiesz co, tutaj delikatnie na pewno, bo odczucie różnicy, tak?
Mhm.
Ale jak złączyliśmy tryb sport, to tak i tak ta kierownica ciężko pracowała, nie?
No, bo wtedy się usztywnia, natomiast i tak jeszcze musi trochę przejeździć, żeby ten preparat zaczął działać.
No, ale ważne, że nie ma, tak, myślę, że jest na pewno ciszej, nie ma tego jęczenia, co sam usłyszałeś od razu, jak auto wjechało tutaj do nas na warsztat.
No, tak. Od razu powiedziałem, coś tu jest nie tak, no.
No, ale to już właściciel sam sobie oceni, czy jest ciszej, czy nie.
Pojeździ trochę i zobaczy, czy jest ta potrzeba wymiany tej pompy, która kosztuje około 4000, tak jak mówiłeś.
To na pewno. Dokładnie.
Znaczy kosztowała parę lat temu, tak?
Wiesz co, można zregenerować tą pompę. Są firmy, które regenerują pompy. Jakim skutkiem?
Ale to też nigdy nie wiadomo, na ile to
Dokładnie tak. No to już będzie, zobaczymy.
Ja myślę, że to załatwiło sprawę i
Wiesz co, Michał, ja z tym klientem mam na co dzień styczność, więc na pewno da mi znać, czy coś się dzieje z tą pompą, czy nie.
będziemy monitorować. No to co, opuszczamy, no dolewasz oleju, opuszczamy, robimy klimę i auto gotowe.
Tak, dolejemy olej.
Fajrant może być.
7,5 litra wchodzi, więc wlejemy 7 litrów i na tym zakończymy obsługę filtrów olejową.
No bo dodaliśmy dodatek 400 ml.
Tak jest.
To działamy. Mamy już wszystko zrobione, zostało nam tylko użycie naszego granata, czyli dezynfekcja klimatyzacji. W Porsche nie różni się od każdego innego samochodu, jest to bardzo proste. Trzeba mieć zdrowie, żeby wsiadać do takiego Porszaka. Co, uruchamiamy silnik. W Porsche mamy stacyjkę po lewej stronie, to jest charakterystyczne dla wszystkich modeli. I musimy sobie poustawiać naszą klimatyzację. Więc tak, ustawiamy 22 stopnie. Obieg, o, pani mówi nam po japońsku. Obieg wewnętrzny zamknięty. Tu nie może być włączone eko, żeby nam pracowała sprężarka, żeby klimatyzacja działała. Wybieramy wszystkie kierunki nawiewu, w tym samochodzie jest to możliwe. I ustawiamy maksymalną siłę. Upewniamy się, zobaczcie, tu jest pozamykane. Trzeba teraz upewnić się, że jest to powłączane. Nie, dobrze, było ok. Teraz działa, upewnione, wszystkie kierunki nawiewu otwarte. I idziemy do dywanika, tutaj do przestrzeni pasażerskiej. Jeszcze pamiętajcie, żeby zamknąć wszystkie szyby. Mocno wstrząsnąć. Fotel pasażera na maksa do tyłu. Naciskamy, zablokowujemy zawleczkę i zamykamy drzwi. Ustawcie tak, żeby ładnie nam kierowało na wnętrze, a nie na deskę.
Skończyliśmy Porsche Carrera S 911, jest już po pełnym serwisie. Bartek zrobił dość dużo, bo hamulce zrobiłeś, zawieszenie, zrobiliśmy płukankę, zadbaliśmy o układ kierowniczy, paliwowy, także mimo że ma 50 tysięcy, sprawiliśmy, że będzie chyba jeździł jeszcze dłużej i bezawaryjnie i właściciel będzie zadowolony.
Dokładnie.
Dziękujemy mu za to, że udostępnił nam samochód i że zdecydował się na to, że możemy jeździć na jego płukance. Ufa produktom Forté, dlatego nie miał z tym problemów, bo Bartek je rekomenduje. Zgadza się?
Dokładnie tak, dokładnie tak. No i to nie jest już pierwszy samochód, któremu pukaliśmy tak naprawdę, bo to już któryś z kolei ma tych samochodów w kolekcji dość sporo. No i ufa tak naprawdę, bo wie, czym się kończy zaniedbanie.
Zaniedbania.
Już jeden silnik niestety remontowałem mu, więc tak, więc <laughs> po kieszeni troszkę poszło, więc zdecydował się na produkty marki Forté, które stosujemy dłuższy czas u nas i ufa po prostu.
Mhm. Mówiłem trójce. Także by to bolało. <laughs> Lepiej zapobiegać niż leczyć. Myślę, że to jest idealne podsumowanie naszego odcinka.
Dokładnie tak.
Dajcie znać w komentarzach, jakie kolejne auto mamy wypłukać i w jakim aucie mamy jeździć na płukance. I zapraszamy na kolejne materiały Forté w trasie. Do zobaczenia.